Siemanko, z tej strony MrAdins i jest to kolejny odcinek z serii Minecraft Singleplayer i ta seria stanie się moją czołową serią. Oczywiście tam są moi przyjaciele. Tak, i bo Let's Play Minecraft zostaje na razie zawieszony, bo za bardzo nie mam neta i ścina mi tak. No, to zaczynamy. Co tak się gapisz? Mięsko! W dupę jeża. Tak. I w tym odcinku... Przepraszam, to mój pies, oczywiście. No. I w tym odcinku spróbuję... Oh fuck, fuck, fuck. Please me. Don't care. Please, please. What the fuck? Oh fuck. And bitch into minę. Dobra. Na hardcora! Jest! Jaki ja jestem tępy! Dobra, to zamieszkam tutaj. Zrobię sobie tu. O tu, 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 o właśnie. Tutaj, gdzie teraz patrzę na F1. Aha. I co do mojego Minecrafta Premium, muszę sobie sam kupić, tak. No więc, gdyby ktoś się zastanawiał, czy będę miał premium, odpowiadam, na razie nie. Więc... Kupa, ku, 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 kupa, du, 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 du. Ku, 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 kupa. Ładna piosenka, ta. Będzie z kupy. Z kupy, z kupy mulina. O, w dupę jeża. Aha, już się wyrównało. Dawaj mi moją kupę. Moja kupa. To, dobra. Nie wiem, czy od razu może nie. Pierw to muszę się wspiąć. Tubi dubi. No nie, no to tak zrobimy. Hop, hop. O, flint! Przynajmniej, znaczy ja mam polską czcionkę, więc nie dziwcie się, dlaczego nie mówię po angielsku. Mój angielski by was po pierwsze zawstydził, więc wiecie, jak to jest.
Dubi dubi kilof mamy, tururu, szpanujemy, tururu, kilof mamy, tururu, szpanujemy. Aha, i przy okazji polecam kanał Nowaczka97. Powiedział, że wraca przed końcem świata oczywiście. Więc ja się bardzo cieszę przynajmniej, ponieważ był on no, moim chyba faworytem, kiedy nie znałem, kiedy go nie poznałem, to byłem w siódmym niebie. No. Się bardzo cieszę. No. Tak. <clears throat> Przepraszam, że tak cicho mówię, ale moja młodsza siostra śpi i przyszedłem dopiero ze szkoły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, akurat. I ze szkoły może dostanę jeden z religii, więc wiecie, takie fajne. Takie sobie, takie. Łop, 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 Gangnam Style, tak? Łop, Gangnam Style. Da, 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 da. Łop, Gangnam Style. Kiedy spotkamy się na zakręcie, co z nami będzie? Ów i owie i zawiercie, czy jak tak. Nie wiem. No to z tą serią Let's Play Minecraft, jak ktoś się teraz zawiódł, spokojnie, wróci. Spokojnie. Tak. Może pamiętacie moją przerwę z YouTube, ale to przez to, że przesyłało mi się długo filmy, no i ogólnie nie miałem czasu. Tak. Nie wiem, czy to może tak zostawimy, czy co. O. A przy okazji, nie hejtujcie, tak, bo ja nie lubię hejterów. No, znaczy to każdy nie znosi. Mhm. Bo niektórzy będą, zgaduję, obstawiać, że ta seria jest nudna i tak gadać, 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 o no. Najlepsze jest to, że ta góra mi się spodobała, ponieważ jest tam lawa. I światełko za free. Nie trzeba płacić alimentów. Znaczy, co ja teraz... Ja pieprzę. Co ja teraz powiedziałam alimenty, a wziąłem rozwód. Mhm. Teraz milion komentarzy. Ile on ma lat? 11, no. Więc jestem młodym youtuberem dość i no zaczynającym dopiero, więc... No więc. Ale bodajże... No, bodajże...
Zacichłem, wiem. <clears throat> Ale nie mam co robić, bo taki troszeczkę dziwny kształt wyszedł. Zwykły prostokąt jakiś. Teraz przerobimy to. Hop, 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 hop. Gangnam Style. Gangnam Style. Co to ma być? Proszę powiedz mi. Tak, i jeśli lubicie moje filmiki, to polecajcie znajomym. Mi się to bardzo przyda. Tak. Ja po prostu... Pierwszy odcinek to był największy stres. Ale później to już było no lepiej. Tylko że no... Teraz to mało... Pierwszy odcinek, drugi, trzeci, no to wszyscy oglądali. Teraz to już prawie bardzo mało osób ogląda. Smutno mi z tego powodu, więc... Ciekawe, czy będzie przepiękne to pomieszczenie. Bo mi się przynajmniej podoba. Zrobię to według mojego stylu. Hop, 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 hop. Gangnam Style. Ops. No i wow, szybko mi to poszło. No. Czekajcie, zobaczę tylko, ile mamy czasu nagrania. Aha, dobra. <laughs> Teraz do tego wiem. No to zakończymy już ten odcinek. I... O, a dlaczego nie kupa? Gdzie jest kupa? Kupa? O, kupa, kupa. Dobrze. To komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Nazywam się The MrAdins i polecajcie mój kanał. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Cześć!